Baśnie braci Grimm. Mądra Małgosia. Pewnego razu była sobie kucharka o imieniu Małgosia, która nosiła buty z czerwonymi rozetkami. Kiedy wychodziła w nich na zewnątrz, obracała się to w jedną, to w drugą stronę, podziwiając siebie i myśląc, z pewnością jesteś piękną dziewczyną. A kiedy wracała do domu, w radości swego serca wypijała łyk wina, a że wino pobudza apetyt, próbowała najlepszych kąsków z tego, co właśnie gotowała, aż się nasyciła, mówiąc, kucharz musi wiedzieć, jak smakuje jedzenie. Zdarzyło się pewnego dnia, że jej pan powiedział: Małgosia, dziś wieczorem przyjdzie gość, przygotuj dla mnie dwa kurczaki w wyjątkowy sposób. Zajmę się tym, panie, odpowiedziała Małgosia. Zabiła więc dwa kurczaki, oskubała je, oczyściła, nabiła na rożen i wieczorem umieściła je przed ogniem, aby się upiekły. Kurczaki zaczęły nabierać złocistej barwy i były już prawie gotowe, lecz gość jeszcze się nie zjawił. Wtedy Małgosia zawołała do swojego pana: Jeśli gość nie przyjdzie, będę musiała zdjąć kurczaki z ognia, a to będzie wielki grzech i wstyd, jeśli nie zostaną od razu zjedzone, gdy są najsmaczniejsze. Pan odpowiedział: pójdę sam po niego. Gdy tylko pan wyszedł, Małgosia odłożyła rożen z kurczakami na bok i pomyślała: stanie tak długo przy ogniu robi się gorące i męczące, a człowiekowi zachciewa się pić. Kto wie, kiedy wrócą. Tymczasem zejdę do piwnicy i wezmę łyk wina. Pobiegła na dół, napełniła dzbanek i powiedziała: niech ci to na zdrowie, Małgosia. Po czym wzięła solidny łyk, a je zaraz potem kolejny, jeszcze większy. Następnie wróciła, umieściła kurczaki znów nad ogniem, polała je tłuszczem i radośnie zakręciła rożen. Ale zapach pieczonego mięsa był tak kuszący, że Małgosia pomyślała, coś mogło się nie udać, trzeba spróbować. Dotknęła palcem mięsa i powiedziała: ach, jakie te kurczaki są dobre, to naprawdę grzech i wstyd, że nie zostaną zjedzone od razu. Pobiegła do okna, żeby sprawdzić, czy pan nie wraca z gościem, ale nikogo nie zobaczyła. Wróciła do kurczaków i zauważyła, że jedno ze skrzydeł zaczęło się przypalać. Lepiej je odciąć i zjeść. Więc je odkroiła, zjadła i bardzo jej smakowało. Gdy skończyła, pomyślała, to drugie też trzeba zjeść, bo inaczej pan zauważy, że czegoś brakuje. Gdy obydwa skrzydła zostały zjedzone, poszła znów zobaczyć, czy pan wraca, ale wciąż go nie było. Wtedy przyszło jej do głowy, a kto wie, może w ogóle nie przyjdą i zatrzymali się gdzieś po drodze.
Powiedziała więc do siebie: hej Małgosia, baw się dobrze, jeden kurczak już zaczęty, napij się jeszcze i zjedz go całego. Kiedy go zjesz, będziesz mieć spokój, bo dlaczego Boże dary miałyby się zmarnować? Pobiegła zatem do piwnicy, wzięła ogromny łyk wina i z radością pochłonęła całego kurczaka. Kiedy jeden kurczak zniknął, a pana wciąż nie było, Małgosia spojrzała na drugiego i pomyślała, gdzie jest jeden, tam powinien być i drugi. Oba idą razem, co dobre dla jednego, dobre też dla drugiego. Myślę, że kolejny łyk mi nie zaszkodzi. Wzięła więc jeszcze solidny łyk wina i pozwoliła, by drugi kurczak dołączył do pierwszego. Właśnie gdy była w najlepszym momencie uczty, wrócił pan i zawołał: Małgosia, pośpiesz się. Gość idzie tuż za mną. Tak, panie, zaraz podam, odpowiedziała Małgosia. Tymczasem pan sprawdził, czy stół jest dobrze nakryty, a potem wziął wielki nóż, którym zamierzał pokroić kurczaki, i naostrzył go na schodach. Wkrótce gość przybył i uprzejmie zapukał do drzwi. Małgosia pobiegła zobaczyć, kto to, i gdy tylko ujrzała gościa, przyłożyła palec do ust i wyszeptała: cicho, cicho, uciekaj jak najszybciej. Jeśli pan cię złapie, marny twój los. Owszem, zaprosił cię na kolację, ale jego prawdziwy zamiar to obciąć ci obie uszy. Posłuchaj tylko, jak ostrzy nóż. Gość usłyszał dźwięk ostrzenia noża i wpadł w panikę. Pobladł, odwrócił się i uciekł ze schodów, jakby miał ogień pod stopami. Małgosia nie marnowała czasu. Pobiegła do pana, krzycząc: ach, panie, jakiego gościa pan zaprosił? Co masz na myśli, Małgosia? Zapytał pan. Och, powiedziała, wziął kurczaki, które właśnie miałam podać, i uciekł z nimi. Co za bezczelność, zawołał pan, żałując swoich wspaniałych kurczaków. Gdyby chociaż zostawił mi jednego, żebym miał co zjeść. Zawołał za nim, by się zatrzymał, ale gość udawał, że nie słyszy. Wtedy pan rzucił się w pogoń za nim, wciąż trzymając w ręku wielki nóż, i wołał: tylko jeden, tylko jeden. Miał na myśli jednego kurczaka, ale gość przerażony był pewien, że chodzi o jego ucho. Pędził więc ile sił w nogach, przekonany, że musi ratować swoje życie i uciec z obiema sztukami drobiu.